Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam pięknej niedzieli, pięknego dnia. Chcę Wam pokazać przedstawienie Matki Bożej. Wygląda, jakby była w ciąży. Jest to przedstawienie zwiastowania Najświętszej Maryi Panny przez anioła, że stanie się matką Syna Bożego. Zapatrzona w to objawienie, mówi: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. A wtedy odszedł od niej anioł. Matka Boża przyjęła z wiarą i ufnością słowa, które wypowiedział anioł, i uwierzyła, że stanie się Matką Boga. Naprawdę piękne przedstawienie. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.